Z nami Michał Soczyński przed drugim zawodowym pojedynkiem. Ten debiut wygrany pewnie, ale tak nie do końca wtedy byłeś zadowolony ze swojej postawy.
No tak, doskwierała mi kontuzja i trzeba było jedną ręką przeboksować i tak ta walka się zakończyła. Wygrana, ale na pewno w jakiś inny sposób chciałem bardziej efektowny wygrać tamtą walkę.
Też się tam trochę podpalałeś, prawda? Chciałeś coś tak bardzo efektownie to skończyć.
I tak, tak.
To było widać. Słuchaj, tam była kontuzja dosyć poważna dłoni. Rozumiem, że skoro wychodzisz jutro do ringu, to jest to w miarę w tych chociaż 80% zaleczone.
Tak, mam nadzieję jutro bić prawą ręką mocno i dokładnie.
Opowiedz, co robiłeś w tym czasie, kiedy, no pomiędzy tą jedną a drugą walką, no bo pewnie trochę przerwy miałeś z powodu tej kontuzji.
Tak, znaczy no po prostu oszczędzałem tą prawą rękę, nie biłem tą prawej rękę. Przygotowałem się ciężko pod okiem trenera Maciejewskiego, tam z kolegami ze Starej Szkoły Boksu Lublin, z Łukaszem Maćcem, właśnie z Wiktorem Szatkowskim. Ciężko trenowaliśmy.
Ten pojedynek pierwotnie, ta gala miała się odbyć w Lublinie, także tam gdzieś, rozumiem, pomysł jest na ciebie, na Wiktora, tak, żebyście tam się przed swoją publicznością też bili.
Tak, fajnie by było się pokazać swoją publicznością u siebie i dawać mocne, ciężkie walki.
Pamiętam, że kiedyś Andrzej Gmitruk tam często gościł w Lublinie, a teraz chyba już dawno nie było u was gali, prawda?
Tak, no nie ma za dużo tych gal u nas, dlatego fajnie jakby to wróciło i te gale były u nas organizowane częściej.
Nie czarujmy się, Michał, jesteś jednym z mocniejszych punktów tych nabytków Queensberry Polska, bo dopiero drugi pojedynek, natomiast tych sukcesów było sporo, łącznie z medalem Mistrzostw Europy Juniorów, tak, czy tam młodzieżowych Mistrzostw Europy. Także rozumiem, że ta twoja kariera i może Ryśka Lewickiego będzie szła szybciej niż innych debiutantów.
No tak, z tego co wiem i po tym wygranym pojedynku, jak wygram ten pojedynek, już mam stoczyć na początku kwietnia kolejną walkę, już ma być 6 rund, także no od razu trzeba mierzyć jak najwyżej.
A, czyli rozumiem, że szybkie tempo, 10 kwietnia, tak, Bytom już, jak tutaj nie będzie kontuzji, to kolejna walka.
Tak, jak będzie szczęśliwie bez kontuzji, to na pewno tam wystąpi i zawalczy.
Michał Soczyński, no nie chcę tutaj nikogo dyskredytować, no ale jest gotowy na poważniejsze walki.
Tak, tak.
No, rozumiem, że ci rywale też będą zaraz rośli, tak?
Tak, z tego co wiem, już tam nie chcę zdradzać, kto ma być w kwietniu, ale ma być mocny rywal, dobry rywal. Ale wiadomo, do każdego rywala tak samo, pełna koncentracja i szacunek, trzeba się pokazać. Każdy trenuje, się poświęca i trzeba wyjść przygotowany zawsze na 100% i ja chcę reprezentować zawsze dobry, mocny boks.
Tym bardziej, że nawet ten debiut, który wygrałeś do jednej bramki, pokazał ci, że to też była swego rodzaju nauka, prawda? Żeby się nie podpalać, żeby spokojnie te flesze, te telewizja, prawda? Że to wszystko trzeba w głowie gdzieś sobie poukładać.
Tak, dokładnie. Tym bardziej, że miałem w głowie gdzieś tą rękę. Wiedziałem, na co się pisze, tak? Tu nie ma co, ja nawet nie chciałem o tym mówić, gdzieś wyszła ta ręka, że miałem złamaną. No ale po prostu tak bywa, nie?
Czyli co, to już było przed walką na dobrą sprawę?
No tak, ja miałem walkę złamaną 2 tygodnie, rękę miałem złamaną 2 tygodnie przed walką, nie? I też nawet po tej walce, no nie byłem dzisiaj zadowolony, no bo co ja mogłem tą lewą ręką tam boksować.
A i tak gdzieś tam punktowałem tego rywala, no ale też nie chciałem, żeby to wyszło mimo wszystko, ale gdzieś tam jakoś to po prostu wyszło. No i co, no można powiedzieć normalnie, nie, że miałem złamaną rękę i tyle, no. To już było i minęło.
Michał, życzę Ci, żebyś po jutrzejszej walce był bardziej zadowolony niż po debiucie i żebyśmy Cię tak naprawdę regularnie oglądali, bo fajnie się Ci ogląda. Dzięki.
Dziękuję bardzo.